Cześć widzowie, witajcie w pierwszym odcinku z nowej serii Od zera na No Man's Land. Jakbyście mówili, że to jest skopiowane od Czarnego Pana, specjalnie pisałem do niego, czy mogę zrobić taką serię i wyda pozwolenie, także jedziemy. Jak widzicie lub nie widzicie, mam na koncie 0. Jest 0 widoczne, także idziemy sobie. No, będziemy zaczynać na razie biznes ścinając drzewa. Od razu mówię, że w serii będziemy móc brać maszyny z promocji, tak jak tutaj jest na przykład Fendt, New Holland jakiś, przyczepa. Dobra, idziemy sobie. Piłę mamy Stihla. Czekajcie, wytniemy sobie tutaj. Jak zarobię, będziemy w coś inwestować. Dobra. O. Jest, żeby ściąć. Ścinamy przy dole. Co to? Dobra, czekajcie za chwilę. Idziemy do innego drzewa. Dobra, ścinamy. Dobra, odgałęziowujemy, że tak powiem to. Dobra, bierzemy w ręce i lecimy. Świerk 10,5 metra, 120 kg. Aha, wypadł. Aha, tutaj jest. Bierzemy go sobie. Idziemy. Coś takie coś zrobiło, postawiłem takie coś, miało to być do drewna, bo nie wiedziałem, że tutaj można sprzedawać. To sobie ogarniemy. Na razie sprzedajemy drzewo. Ile zarobiliśmy? 87. Mamy na koncie euro. Także nie za dużo. Nie wiem, czy nas stać w ogóle teraz na coś innego. Zetnę sobie takie duże drzewo teraz. To jest na razie nasz jedyny biznes. O. Świerk 25,5 metra. 24 metry długości. I waga 1,6 tony, czyli tona 600 kilo. Trochę waży. Dobra, no jest inny sposób na to. Ja wiem jaki, tylko że teraz tak o sobie porobię. Ogólnie piszcie, jak się wam podoba seria nowa. Bo jak będą fajne wyświetlenia, to będzie mi się bardziej chciało nagrywać.
Też możecie dać znać, czy chcecie coś takiego, że może kredyt być. Żeby na przykład kredyt wziął na coś, czy chcecie, żebym nie brał kredytu. Możecie napisać w komentarzu. Dobra. Zobaczymy, czy za takie coś zarobimy więcej niż za tam to mniejsze drzewo. Tutaj mamy metrowego świerka. Sprzedajemy. Dobra, widzowie, mamy na koncie 192. Zobaczymy, czy możemy sobie coś wynająć. A taką Mahindrę na przykład. Aha. Nie, nie możemy sobie na taki luksus pozwolić. Dościnamy dalej. Ale będziemy mogli sobie na takie coś pozwolić. Aha. Dobra, idziemy sobie tutaj. Tu tych dwóch tabliczek nie ścinamy, bo przez jedną nie będziemy mieli drzew, a przez drugą skał nie będziemy mieli. Tak, to druga jest od skał. Dobra, idziemy. Jakby ktoś pytał, to gram z modami. Tutaj, ale poza mapą, bo mapa to jest z modów, ale jeszcze mam dużo innych modów. Dobra, drugi kawałek. 279. Mamy. Na razie sobie jeszcze trochę pochodzimy. Jak widzicie, na razie za dużo pieniędzy nie mamy. Dobra, ścinamy. Coraz krótsze te kawałki wychodzą. Przedtem było 1 metr, później 0,8 metra i teraz jest 0,6. Ja mam pomysł, teraz sobie będę chodził cały czas, przynosił drzewo i później kliknę i więcej zarobię. W taki sposób zobaczymy, czy lepiej wypali. Jakby ktoś pytał, to gram na laptopie. Nie gram na konsoli na przykład. Dobra, ścinamy. Teraz 0,7 wyszło tego drzewa. Idziemy sobie. Jak sobie wynajmiemy pojazd, to już będziemy wozić. Czekajcie, sprzedam. Dobra, 412. Zobaczymy może... Nie. Nie ta kategoria. Dobra, dalej się nie da wynająć. Także jeszcze musimy trochę sobie drewna ponosić.
Już widzę 6 minut, 6,5 minuty nagrania, a na razie nie mam ani jednego pojazdu. Dobra, przetnę tutaj sobie. I na przykład tutaj. I teraz krócej. I pyk. Najdłuższy kawałek do tej pory tego świerku dużego, co ścięliśmy. Z takiego drzewa jednego trochę zarobimy. Kiedyś też można było się pobawić w meble, produkcję mebli albo desek. Też ciekawy pomysł. Dobra, 522. Sprawdzamy. No i dalej się nie da wynająć Mahindry. A czekajcie, poszukam sobie coś tańszego. Czy jest 17 tysięcy? Aha, chyba nawet nie mam nic takiego podobnego. Dobra. Że w różnych coś będzie. Taczka jest. To już nawet możemy kupić. Ale czy taczkę chcę? Ile tam maksymalną prędkość? 20 ty. Dobra, na razie nie bierzemy taczki. Na razie chodzimy. Dobra. Gdzie to? Znaczy, a tu jest drzewo. Idziemy tutaj. O, ten jest na razie najdłuższy z tego świerku. 3,2 metra ma. Jest to, ale kilogramowo wychodzi podobnie. Co to niektóre. Ale długość ma największą. Dobra. Idziemy. Parkour. No i pyk. Tutaj są te tabliczki. To jest chyba na drzewa, a to jest chyba na skały. Jak dobrze pamiętam. Dobra, tniemy sobie piłą. Bierzemy drzewko. Musimy zarobić w tym odcinku na tą Mahindrę, bo jak zarobimy, to już będzie lepiej. Mi się wydaje, odcinki zrobię po 10 minut. Czekajcie, zobaczę, bo jak teraz nie będę mógł wynająć, to po prostu... Aha, dobra. To widzowie, ja zrobię cięcie i jak już będę mógł wynająć, to widzimy się za chwilę. Dobra, widzowie, udało nam się wynająć Mahindrę. Zaniosłem jeden albo dwa kawałki, tak żeby was nie kłamać. To jest, aha, tu jest burta otwierana. Dobra, jedziemy. Sobie spróbuję, może jeszcze byśmy wynajęli, nie wiem, przyczepa. Ile jest do wynajęcia taka? To jest burt.
Dobra, wynajmijmy sobie ją. Używam też tutaj takiego ciekawego moda Field Creator. Field Creator to się tak pisze. A mam też moda na manualne podczepianie, że trzeba wyjść. Podczepiacie. Jeszcze kable. Aha, tutaj się kabli nie da podpiąć. Mahindra fajna. Dobra, jedziemy sobie. O, ale bokiem zarzuca. Żeśmy jej tylko nie wywrócili. Dobra, teraz spróbuję pojechać spokojnie. Aha, mówiłem, że 10 minut odcinka. No dobra, widzowie. Będzie dłuższy taki. To jest i tak pierwszy na razie odcinek. Mam w planie, nie wiem nawet ile, żeby było, ale na pewno nie jeden. Tylko żeby było więcej. Taki jest plan. Dobra, tniemy. A przedmiot jest za ciężki. Zetnijmy sobie tutaj to drzewo. Układam to sobie fajnie jakoś, żeby nie było tak rzucone, żeby trochę więcej tego weszło. Utnę sobie tak o, na oko. Dobra, ja sobie załaduję już poza odcinkiem i w następnym odcinku będzie sprzedaż, także pa widzowie, do następnego.